Marcin, z kim, z czym ci się kojarzy Dawid Woliński i jego moda?
Z luksusem na pewno, z takim dawnym krawiectwem, ponieważ on to wszystko szyje ręcznie. Na pewno ze szczytem jakości, też z bardzo wysokimi cenami.
Dawid ma własny styl, to znaczy bardzo łatwo rozpoznać te jego rzeczy, one są dosyć charakterystyczne.
Są unikatowe i są po to, by kobiety o nich marzyły.
Pamiętam taką swoją sukienkę z Bitwy na głosy w finale, kiedy miałam taką sukienkę a la księżniczki, która po prostu była stawiana. No tam było wszystko, wszystko dopracowane co do, no, co do setej milimetra. E, No i faktycznie robiła wrażenie, pięknie się błyszczała, e, więc jestem bardzo ciekawa, co dzisiaj pokażę.
Zaprosiłem was tutaj wszystkich do takiego dziwnego troszeczkę świata. Każdy wszedł i na trzydzieści minut zniknął w moim świecie i, i witam w moim świecie.
Jestem zachwycona kolekcją, naprawdę kawał dobrej roboty, Dawid.
Bardzo ciekawa moda męska i nie ukrywam, że tutaj rozmawiałyśmy z koleżankami, że chętnie parę rzeczy nawet z mody męskiej byśmy na siebie założyły, spodnie, te marynarki czy płaszcze, bardzo, bardzo fajne.
Spodziewałam się słodkich pięćdziesiątych lat, bo tak mi się kojarzyło z poprzednią kolekcją, a tu nagle te kurtki z szerokimi rękawami, z tymi haftami, no po prostu ja muszę mieć tą kurtkę.
Dużo tych kreacji jest tak pięknych, tak bogatych, takich bardzo scenicznych.
Dawid, z tego co widzę, jesteś bardzo rodzinny, ponieważ na pokazie twoim jest twoja mama i siostra, z tego co zauważyłam.
Jest moja mama, jest moja siostra, jest moja córka, jest mój tata, jest cała masa osób, na których mi tak naprawdę bardzo, bardzo zależy i które, które bardzo kocham, które mnie wspierają.
Naprawdę piękna kolekcja i za każdym razem jest tak samo, także trudno mnie <laughs> zmówić.
Bardzo kocham moją mamę, bo to dzięki niej powstał pierwszy pokaz i ona mnie popchnęła do realizacji tych moich pasji, bo inaczej bym tutaj teraz nie stał, inaczej bym się teraz nie cieszył z tego wszystkiego.
Ta kolekcja miała ośmielić kobiety. Hej, moda istnieje. To jest to, że wszyscy szyją z filcu i z dresu, to nie znaczy, że wy musicie w tym chodzić, bo istnieje delikatna tkanina, istnieją jedwabie, kaszmiry, kryształy, prawdziwe kryształy, istnieje złoto, istnieją półszlachetne kamienie, kamienie szlachetne, brylanty. No istnieje cała masa rzeczy, które tak naprawdę przeszły do lamusa. Przez to, że moda tak naprawdę ta tak zwana wysoka została zepchnięta trochę gdzieś na margines. A ja właśnie tam funkcjonuję.